Kurwa. A nie, niech leci muzyka.
Okej. Nie, bo jak nagrywam, to nie może lecieć. Okej.
On patrzy przez nas przez okno.
To znaczy?
Patrzył przez nas przez okno jakiś chłop.
No nic, no to dobra, tutaj jest
Ale nagrywa?
Widzicie?
biały znak wyjazdu z miasta. Z miejscowości. To jest... Ja nigdy w życiu nie widziałem białego znaku wyjazdu z miejscowości. Niesamowite.
Ale one kiedyś były białe.
Biały znak. No były białe, ale to jest taki stary, że ja pierdzielę w ogóle.
Jeszcze dokąd ta droga jedzie, no?
Do kiedy były białe?
No nie wiadomo, trzeba sprawdzić.
Trzeba byłoby na mapie zobaczyć, ale to jest takie rare.
Jedziemy.
To jest jedyne, jaki w życiu widziałem.
No, to jest prawda.
Biała tablica tu już rzadko. Utraciły ważność 15 lat temu, w 2007 roku.
Ja pierdolę, ale rare.
Ta droga prowadzi.
Chyba nie wyjedziemy tutaj nigdzie.
Ale czekajcie, 15 lat temu, ale to jest w 2006 roku.
Jezus Maria. Mieliśmy wtedy 6 lat. Mati był starszy.
Kurwa.
Mati,
Ej, kurwa, tam nie gdzieś dojedzie jeszcze.
Mi się wydaje, że tam chyba dojedziesz na jakieś...
Na Węgrzce.
Nie na Węgrzce, tylko na...
Wyjeżdżasz na szkolną, tylko będziesz musiał jechać w lewo.
A to zajebiście.
Ej, ja pierdolę, dojedziemy gdzieś faktycznie.
Tylko że będziesz jechał obok kurwa stawów.
Kurwa. Ale zajebiście. No i coś się dzieje.
Więc ja nie wiem, czy to auto terenowe jest na tyle.
Jedziemy. Ale jest dobra droga, jest taka kurwa zwykła.
Zobaczymy, zobaczymy.
Patrz w ogóle.
Na razie, ale mi kurwa nie świeci.
Jakie tego światło fajne. Patrz. No muszę świecić.
Kurwa, ale widzisz.
Muszę świecić.
Ale mi kurwa porwie się.
No sorry.
Gdzie? Gdzie wyjechał?
Ale na luzie tu jest, o tu jest grabie.
W lewo. Co?
No tak, w lewo, w lewo, w lewo.
To są grabie, no.
Tu jest grabie w chuj.
Tutaj jest jakieś stanowisko radarów Food MG 401.
Stanowisko radarów! Gdzie stanowisko radarów?
Kurwa,
O kurwa!
kurwa,
Jesteśmy na stanowisku radarów.
Kurwa mać. Ale tutaj to oprócz traktorów nic nie wierzy, założę się kurwa.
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 To już coś, gdzie my na Google Maps jesteśmy?
No ja właśnie widzę, no nie?
Jesteśmy na stanowisku radarów, no.
No patrzysz, kontrolujesz. Dobra, patrz. Na luzie.
No to przystanek żadnych pożar.
Ale wiecie, że tutaj kurwa żadne od 2006 roku żadne służby kurwa drogowe nie wjeżdżały do tamtej drogi.
Poczekaj.
Tu nie wsuniesz kurwa chyba.
O kurwa, Przemek. No, 5 na godzinę jest mniej więcej.
Ale vibe, ja pierdolę. Co ty gadasz, serio?
Gdzie my kurwa jesteśmy?
Arek. Arek, pisz to stanowisko radarowe.
Stanowisko radarów.
Tam jest taki radar, kurwa. Ja pierdolę, jaka droga!
Jakiś radar.
<laughs>
Kurwa mać.
Ej, tam jest jakaś...
Uważaj, uważaj tutaj, bo tutaj to może być.
Ej, tam jest jakaś tego... Jakaś... Jak to, co to jest?
Ej, my dojedziemy gdzieś.
To jest jakaś ta żwirownia, właśnie to słowo się żwirownia nazywało.
My za żwirownią wyjedziemy pewnie.
Nie, to nie jest tam woli, to tutaj. Ale zobaczcie.
Ale National Geographic, czuję się jak na safari.
Chyba Ja też tak zrobię, czekaj.
No tutaj telefon.
Ej, zajebiście, nie?
Ej, tu jest woda, patrzcie!
Jak zajebiście! Piotrek!
Hej, ej, popatrzcie.
O kurwa, ale...
Popatrzcie w prawo, ej!
Siema! Wy nie mogę się tak wykręcić. Ej kurwa, to jest woda, ej zajebiście, fakt zajebiście.
Może na łyby, kurwa.
Czekaj, kurwa. Ej, jest radar! Ej, radar przed nami!
Ej, faktycznie, patrz!
No to mówię stanowisko radaru.
Stacja radarowa.
Ej, jaki widok jest na prawo zajebisty w ogóle.
To pewnie z drugiej strony będzie lepsza droga, skoro tutaj jest ten radar, kurwa. Oby. Popatrz.
Ja pierdolę. Ale kurwa vibe to ma miejsce.
Ej, a popatrzcie, to tak miasto to widać jeszcze tutaj. Tak.
Wilczka to jest, nie?
No.
Wilczka. Wilczka i kurwa pizdoja. I takie kurwa dziki bym teraz chciał spotkać, takie, żeby nam kurwa dziwki zrobić.
Stacja radarowa.
Takie zbije w kurwę. Stanowisko.
Ej, mam takie zajebiste ujęcia, naprawdę.
Stanowisko radaru. Idziemy na stanowisko radaru.
<laughs> Albo fajne, no!
Ale to jest kurwa jak tak czarny przeleciały.
Uwaga, bo on jest
O kurwa. Na luzie, terenowy.
Trzymaj się tak, tego mnie tutaj mam
Stacja radarowa, czy stanowisko radarowe, tak?
Ale jest takie...
Stanowisko.
Ale tu stary na pewno na rybę wjeżdżają, bo jest wyjeżdżana w chuj ta droga.
Z jakiejś instalacji.
I tam są jakieś, ej, to są jakieś krzaki takie zajebiste.
Instalacje NATO to są, stary.
Co tutaj rośnie?
To jest chyba jakaś kapusta. Albo jakieś ziemniaki, chuj to wie, co to jest.
Ziemiory.
Pamiętacie to miejsce, co tam było, że kurwa gdzieś w lesie ktoś sobie kurwa zielsko hodował tak fest.
Tak, no, było.
Może znajdziemy coś, kurwa. Zapaliłbym co, nie? Ale...
Kurwa, no i
O kurwa!
<laughs>
Jakie tutaj są... Piotrek, nagraj te dziury pod nami. Pod nami są dziury.
Żeby mi telefon nie wypadł, ja nie wiem.
Pół drogi został być.
I tam jakiś znak jest.
Tak.
Gdzie? Jaki znak?
O kurwa, ale tu będzie, czekaj.
O kurwa, uwaga! O, zakaz wyrzucania śmieci.
Zak.
Kurwa, radar!
Co to jest?
Ej, jest to zamknięte?
Jak Far Cry!
Ej, jest to zamknięte czy nie?
Nie wchodzimy tam, pojebało cię, stary.
Jest to zamknięte.
Ale to nie jest monitorowane!
Jest to zamknięte.
To nie jest monitorowane, stary!
No i co z tego?
No kurwa!
Zamknięte jest.
Jak Dying Light możemy tam wejść.
Gdzie?
Teren przyjazdu, zakaz wjazdu. Tak stało.
Tu.
Jakie 20 kilo?
A to tutaj jest... Ej, to bramka nie jest zamknięta.
Poczekaj w dupy.
To jest ci bliżej tędy, o ile droga cię puści.
Dobra.
O ile
Przeżwirowy.
cię droga puści, to jest bliżej tędy, ale jeżeli nie puści, to nie.
Jak cię droga puści.
Wow, patrzcie.
Jak się było? Co nie
A tak narzekałeś.
Patrzcie, jaki mur po prawej.
Ej, mam wal teraz do lasu wjechać, tak na sto.
Ej, a to nie są te mury wojskowe? Takie...
Nie, to żwirownia.
Nie, to nie jest wojskowe, to jest sama żwirownia tylko, tu nic nie
Nie?
Ja bym sobie wjechał do lasu
ma.
O kurwa, no nie.
samochodem. Tak kurwa, ale na żubry.
Dobra, dobra.
No, tyle.
Dobra, trzeba.
Kurwa, ten przyspieszaj.
No, żeby tak przejechać, no.
Żeby wyjechać, no.
Że porządnie, no Puszek wie, no bo on jeździ na dostawie tam kurwa.
To dla miodu, bo jak mówimy.
Puszek na dostawie tutaj.
No do wody.
Chuj, nie?
Pokaż.
Kurwa. Już.
Arek, weź telefon Piotrka.
Reprezentujemy JP. Ej, puśćcie firmę JP. Mam ochotę.
O, ale tutaj już jest beton, to git.
Nie, bez muzyki jest lepiej.
Bet on. Bet on jest.
Bet, bet, bet.
Ale tutaj nie, no nie.
A i beton wyjeżdżanie stąd.
Już Przemek niedługo, już niedługo.
Wow, patrzcie, patrzcie po prawej.
A tam samy się. Kurwa, to szybko na monitor w nocy i zobaczył jak
Naprawdę myślisz, że ktoś tutaj kurwa siedzi?
O, ale
No ale widzieliście biały kurwa znak?
To jest rar, fuj no.
Kurwa od 2006 roku oni kurwa już ich nie ma.
Ale to jest, mamy to na wideo przynajmniej.
A tu jest tutaj.
No, ej, ja nigdy w życiu nie widziałem nigdzie indziej, naprawdę.
Ja też.
Następny EKSPLORACJA bardziej
Eksploracja!
Polskie safari.
Nie szalejemy, Przemek, to i jedyneczka to jest zaufane.
Wiesz, to, że płoty są tutaj, to dobrze, ale może... Ale zaraz gdzieś to będzie. Obok jakiś przystanek.
Jestem ciekaw, gdzie to kuźwa wyjeżdża w ogóle.
To jest szkoła?
Nie wiem, czy tak.
To jest ściana.
O kurde, ja wiem, na takim zakręcie to pewnie wyjedzie. Chyba ja wiem, gdzie to... Przed mostem takim jakby. Mi się wydaje. Bo jeżeli tak, to skrócik jest genialny w sumie.
Nie, to jest wielkie.
No.
No na rower git.
No naprawdę będziemy mieć więcej.
Duże wędki. Ej, a na te wędki wiesz, ale jak tam nie tam wjechać.
Duże, no. Duże, duże. Chorągwica.
Nie na chorągwicę. Chorągwica to klepana. Na te ścieżki, tam kurwa chłopy wyścigi robią te trudne.
A ta, ja wiem gdzie to jest, a w prawo się jedzie.
Ale pytam, jak tam wjechać, nie?
Nie no, ludzie tu się wjeżdża.
No wiem, no musisz jechać w prawo, jak będziemy jechać, tam będzie taki zakręt, że na...
Tu w prawo i w lewo.
Jak byliśmy
Czekaj, ja będę wiedział, jak tam się jedzie.
Nie no, tu w prawo i w lewo, serio.
To wtedy możemy sobie wrócić przez Podgorze do Windocyklu.
Tak, tak. Tak, to w prawo.
byliśmy w PPK,
Ale to tam chujowo jest, ale jest taka droga zrobili, jakby tam jest, ona jest taka przy dworcu w Podłężu.
Gdzie to jest droga?
Tutaj, to jest główna, no.
Ale nie ma,
No jest! Jest wyjazd, nie ma drogi, ale jest wyjazd. Masz znak nawet, patrz!
Kurwa, a te płyty, chciałem wiedzieć na przykład, jak powstały te płyty tutaj, gdzie powstały?
Czemu są skończone?
Co nie? Ciekawe ile ma lat.
A w ogóle powiedz, co powstały tutaj, nie?
No. I w prawo.
Znak jest.
No jesteśmy w Węgrzech. W prawo.
A tu jestem, ja tu lałem!
No mówię ci, że za mostem będziemy, no.
Tak, tam w lewo do Nowaka.
Ja cały czas. Dobra.
Kurwa, na luzie.
Jak to się nazywa?
Karkit.